Dziewczynki, jesteście już gotowe? Możemy ruszać? Kinia, wypij to mleczko i będziemy jechać. No dobrze, mamusiu, dobrze, no już wypijam. Mamo, ja jestem już gotowa, jak zwykle na czas. Dobrze, Klaudia, no twoja siostrzyczka jeszcze dopije mleczko i będziemy ruszać. Dalej, malutka, pośpiesz się, bo spóźnię się do pracy. Pij to mleko, słyszałaś? Masz się pospieszyć. Chciałam obejrzeć bajkę do końca. Obejrzysz, jak wrócisz do domu. No i dobrze, już wypiłam. Proszę, mamusiu, kubeczek. Okej, wstawię go do zlewu i będziemy jechać. Pamiętasz, że dzisiaj ty odbierasz mnie z przedszkola? Pamiętam. No właśnie, żebyś nie zapomniała. Dzisiaj naprawdę muszę zostać dłużej w pracy. No a tata, sama wiesz, kończy wieczorem. No wiem, przecież ją odbiorę, co to za problem. Musisz zdążyć do 16:00. Mamo, lekcję kończę o 14:30, spokojnie zdążę. Żebyś o mnie nie zapomniała. Nie zapomnę, o tobie nie da się zapomnieć. Tylko bądź dzisiaj bardzo grzeczna, tak? Mamusiu, ja zawsze jestem grzeczna w przedszkolu. Idę się bawić z kolegami i koleżankami. No leć, pa! Pa! Jesteś wreszcie, czekałem na ciebie. Bawimy się samochodami? No dobra, teraz samochodami, a później lalkami, okej? No dobra, okej. Dzięki za podwózkę do szkoły, mamo. Nie ma sprawy, ale ja już naprawdę muszę jechać, bo spóźnię się do pracy. Tylko proszę cię, nie zapomnij o siostrze. Mamo, no przecież nie zapomnę. Odbiorę ją z przedszkola najpóźniej o 16:00. Postaraj się być wcześniej. Nie chcę, żeby siedziała do końca. Dobra, dobra, pa. No pa, pa. Takie promocje? Takie promocje zdarzają się raz na ruski rok. Musimy z nich skorzystać. Hej dziewczyny, a co wy takie podekscytowane? Co to za promocje? Ej, no nie wiesz, jest Black Friday, zobacz sama, wszystko w promocjach. Wow, nawet kosmetyki, ale super. No, my idziemy dzisiaj po lekcjach do sklepu. Idziesz z nami? Dzisiaj po lekcjach muszę odebrać moją młodszą siostrę z przedszkola, ale w sumie powinnyśmy zdążyć, no bo ją muszę odebrać do 16:00, a kończymy o 14:30. A to zdążymy na pewno. No dobra. To po lekcjach idziemy na shopping. Ja mam przy sobie tylko stówkę, ale no może coś uda mi się kupić. Na pewno ci się uda, przecież sama widzisz, jakie promocje są. Och, wszystko minus 50, minus 70%.
No dobra, to jesteśmy umówione po lekcjach. Ale ekstra, już nie mogę się doczekać. Zium! Uwaga, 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 lecę! Ui! Lepiej chodź do nas zbudować zamek z piasku. A mi się już nie chce budować. Dzieci, chodźcie, pora na drugie śniadanko. Śniadanko, śniadanko! Ja jestem bardzo głodna. Ja jestem jeszcze bardziej głodny niż ty. Dla wszystkich wystarczy, no dalej, chodźcie. No dobrze, zapiszcie sobie zadanie domowe, ćwiczenia, strona 31, zadanie drugie, trzecie i piąte. Dziękuję, koniec lekcji, możecie iść. Nareszcie koniec lekcji, jeszcze plastyka, szybko zleci. Szybko zlecą lekcje i pójdziemy na zakupy. Uuu, i już nie mogę się doczekać. Klaudia, a czego ty tak nie możesz się doczekać, co? Dzisiaj idziemy z dziewczynami na zakupy. Black Friday równa się super promocje. Ha, dziewczyny, to wy nie wiecie, że to jest jedna wielka ściema. Te promocje, to wszystko to jest oszustwo. Co ty opowiadasz? Kosmetyki z 70 zł na 35, przecież dobrze widzę. Ach, a jesteś pewna, że one tak naprawdę 7 dych kosztowały przed tą niby promocją? Jesteśmy pewne. Są super promki i trzeba z nich skorzystać. Proszę pani. Tak? A która jest godzina? 13:30. To ile jeszcze jest czasu do 14:30? Jeszcze godzina. O, to moja siostra za godzinę kończy szkołę i przyjdzie po mnie. No wiem, dziś odbieracie siostrę. Pamiętam, twoja mama mi mówiła. Juhu, ale super! Proszę pani, skończyłyśmy. Namalowałyśmy papugi. O, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Ciekawy obraz, podoba mi się. Obie dostajecie szóstki. Wow, szóstki, ale ekstra. Wasze papużki naprawdę mnie urzekły. Powieszę je tutaj na wystawie. O, naprawdę? Tak, są przepiękne. Będą zdobić naszą salę. O, ekstra! Och, nam nie poszło tak dobrze. Chcieliśmy namalować krajobraz, ale... No właśnie, widzę, co tu się wydarzyło. Ach, nie mamy takiego talentu jak Klaudia i Magda. To nic, dostajecie czwórki. O, dziękujemy. No dobra, dziewczyny, to lecimy na shopping. Juhu!
Jasiu, przyszła twoja mama. Mamusia, juhu, w końcu! Cześć, skarbie, idziemy do domu. Juhu, do domku, do domku. No, ciekawe, kiedy przyjdzie moja siostra. Spokojnie, ma jeszcze sporo czasu. Naprawdę polecam nasze serum. Nie jest testowane na zwierzętach, a co najważniejsze, jest naprawdę skuteczne. Bardzo dobrze nawilża. Dziewczyny, słyszycie to? Serum nawilżające? O, te paletki z cieniami, one są przepiękne. Oj tak, masz rację. To bardzo intensywne, piękne kolory. O, ile ładnych sukienek. Ta czerwona z szelkami jest przepiękna. Fajnie byś w takiej wyglądała, nigdy nie widziałam cię w czerwieni. Ja wezmę to serum. Ja też poproszę, ja wezmę różowe. O, ja też bym chciała serum nawilżające. Przykro mi, ale wszystkie zostały już sprzedane. Och, dziewczyny, musimy się pospieszyć, bo zaraz wszystko będzie wyprzedane. No, to na co się decydujesz? Ja na pewno wezmę paletkę z cieniami. Nie mogę się powstrzymać, te kolory są cudne. Proszę pani, wszystkie dzieci już poszły do domu, zostałam tylko ja. Która jest godzina? Jest 15:45, nie martw się, twoja siostra na pewno przyjdzie lada moment. Myślałam, że przyjdzie od razu po lekcjach, a to już prawie przedszkole zamknięte, a jej jeszcze nie ma. Nie martw się, na pewno za chwilkę będzie. Ja już wybrałam, biorę te ciuchy, a ty? No ja właśnie tak patrzę na te cienie pastelowe, no i ta sukienka mi się podoba. Starczyłoby mi w sumie na jedno i na drugie takie promocje. Hej, ale teraz tak patrzę, jaka fajna czapka, na pewno spodobałaby się mojej siostrze. O matko, moja siostra, przecież muszę ją odebrać z przedszkola. O, całkiem zapomniałam. O nie, ja też o tym zapomniałam. Zamówię ci taksówkę, żebyś zdążyła, masz 15 minut. O rety, rety, nie mogę się spóźnić, nie mogę się spóźnić. Mama to mnie chyba na suchej gałęzi powiesi, jak nie odbiorę siostry na czas. Och, skoro muszę zapłacić za taksówkę, to na sukienkę i na paletkę mi nie starczy. Dobra, to wezmę czapkę. Wezmę czapkę dla mojej siostry. No i resztę kasy pewnie wydam na taksę. Och, no trudno, leć już lepiej, bo taksówka zaraz będzie. Dobra, płacę i uciekam. Moja siostra na pewno o mnie zapomniała. Nie zapomniała, jest za 5 szesnasta. Na pewno przyjdzie za minutkę.
O, siostra, siostra, już jestem. Przepraszam, że tak późno, ale wiesz, byłam po prezent dla ciebie. <laughs> Ale długo musiałam na ciebie czekać. Czemu tak późno przyszłaś? No zobacz, byłam po czapeczkę dla ciebie. Spójrz, jaka śliczna. Czapeczkę? No, zobacz, jaka fajna. Jest bardzo ładna, podoba mi się, wybaczam ci. Uff. No widzisz, mówiłam ci, że siostra przyjdzie. No i przyszła, idziemy szybko do domu, nie chcę już być w przedszkolu. Ale przecież ty lubisz być w przedszkolu. Tak, ale myślałam, że w ogóle po mnie nie przyjdziesz i że będę musiała tu zostać na noc. Oj, siostra.